Ulubiony lód. No kurwa, wiadomo, że robiony przez siostrę. W sensie... No. Najwięksi debile polskiego internetu. Kamuś pedofil. Kurwa, chujowo kogoś pedofilem nazywać. Jak się nie ma dowodów na to, na pewno, że były dziewczyny nieletnie. Najgłupsza osoba na polskim semi-pro. Nie wiem, co to znaczy semi-pro. W sensie, chodzi o Lola? O jakichś graczy semi-pro, czy jak? O, najbardziej wkurwiające spele w LoLu. To jest dla mnie. To jest dla mnie. Quizik. Kurwa, sześćdziesiąt cztery spelki, bo może nie będę ich znał nawet. Jak zatoki? Średnio. Ogólnie dzisiaj... Dzisiaj szedłem, dzisiaj szedłem sobie... Dzisiaj szedłem sobie do fryzjera, co widać chyba. I przewiało mnie i znowu mnie głowa bolała. Pojebane. Pasywka Rauma nie jest taka wkurwiająca. Mordekaisera owszem. Mordekaisera pasywka sprawia, że nagle on wygrywa. R K Serafiny czy Klub Blitzcranka? Klub Blitzcranka jest bardziej wkurzające. Warwika R K czy pasywka Viego? Jaką ma pasywkę Viego? Że się w ludzi zamienia, czy co? Ale Viego pasywa wybieram. Shaco R K albo Caitlyn W. No Shaco R bardziej irytuje. Garen Q albo Katarina R. Katarinę R K bardzo łatwo przerwać, tą obecną nową zwłaszcza. A Garena... Garena Q jest zjebane. Nie lubię silence'ów ogólnie w grze. LeBlanc W albo E Morgany. Jak nie jesteś idiotą, to wiesz, w jaki sposób działa W LeBlanc i wiesz, kiedy się może wrócić. A E Morgany czasami sprawia, że twoja postać staje się useless. Zwłaszcza jeżeli bazujesz na kaczach. Nie wiem, grasz Blitzcrankiem, grasz na Morganę i tak naprawdę Blitzcrank przez całą grę nic zrobić nie może. E Morgany jest broken w niektórych przypadkach. R K Lee Sina też jest pojebana, potrafi teamfight coro wygrać. W W Konga albo Esoraki. Ja już mówiłem wielokrotnie, ja nienawidzę silence'ów w LoLu. Uważam, że sil- silence to jest jeden z silniejszych spelli. Więc dla mnie Esoraki. Czy zrobię losowanie na jedno pay-per-view, bo jesteś jebanym Polakiem i żałujesz wydania dwudziestu złotych? Właśnie ci bana wylosowałem na czacie. Wypierdalaj do roboty. No. E Panteona albo Maokaja E. E Panteona, bo go bić się nie da. E Veigara albo Malzahara R K. Malzahara R K można z Quicksilver, z Quicksilver Sashem zlikwidować, a Veigara E nie dasz rady, bo on bez przerwy je rzuca, Veigara jest przejebane. Mini Gnar Q albo Heimer Q. Wiadomo, że Heimera wieżyczki wkurwiają niemiłosiernie. Varusa Q albo Varusa R K. Dobra, ten ranking też jakiś idiota robił. Ale R K.
Yuumi czy Shen? Wiadomo, że Yuumi jest bardziej wkurwiająca. Ziggsa Q albo Urgota E. Urgota E. Ten przerzut też jest czasami niezbalansowany.
O kurwa!
Pan Szczypior przesyła cztery złote i osiemdziesiąt pięć groszy.
Sivir Q czy Ashe W? No, no nie są wkurwiające te dwa spele nawet.
Siemanko, gdzie będę miał hotel w Gdańsku czy Sopocie i będę jakaś szansa się spotkać w Trójmieście.
Ogólnie problem polega na tym, że ja dzisiaj miałem dostać do godziny dwudziestej wszelkie informacje na temat tego, kiedy mam się pojawić w Trójmieście, gdzie w ogóle będzie ten hate room dokładnie. Miałem dostać informację, w jakim hotelu śpię, bo podobno mam jedną do-, dobę hotelową zarezerwowaną, drugą bym sobie najwyżej dokupił. Natomiast rzeczywistość zweryfikowała. Nie dostałem do dzisiaj telefonu od, od ziomka, który mi deala łatwi. Nie mam pojęcia, gdzie będę. Tak naprawdę jadę tam na totalne jolo. Mam, będę miał ze sobą pół tysiąca złotych, więc budżetem nie poszaleję. Wynajmę jakiś hotel, który będzie miał w miarę spoko stosunek jakości do ceny i tyle. <laughs> Ale będę starał się dzwonić i dowiedzieć się dokładnie, gdzie mamy nocleg zarezerwowany.
O kurwa!
A co do foty, no to na samym evencie naj-, najprędzej myślę, nie?
Orzemon przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Siemka, chciałem spytać, ile wydałeś najwięcej kasy w klubie, pozdrawiam X D.
Nigdy nie wydałem dużo pieniędzy w klubie. Wynika to z tego, że nigdy po klubach jakoś mega dużo nie chodziłem. Poza tym, jak ja miałem taki okres, że dużo imprezowaliśmy, to ja byłem taką typową patologią klubową. Nie jestem z tego dumny, ale wyglądało to w ten sposób, że tak. Zanim wyszliśmy do klubu, to zawsze z kolegami trzeba było opierdolić żubróweczkę w mieszkaniu, no bo przecież nie jesteśmy frajerzy, żeby za alkohol w klubie płacić, więc zawsze szliśmy do klubu będąc dziabniętym, żeby było taniej. A jak już się tak najebaliśmy w tym klubie, a wystarczył jeszcze shot czy dwa, żeby się już totalnie najebać, to potrafiliśmy wejść komuś na lożę, jak go nie było, i mu z gwinta kurwa wódkę pić. Więc moje wyjścia do klubu były budżetowe raczej. Raz w życiu, raz w życiu zdarzyło mi się kupić butelkę whisky. Było to w Lublinie raz w życiu. Kupiłem Jacka Danielsa. A tak to jak wychodziłem teraz z Sergiuszem gdzieś, to Sergiusz z reguły butelki kupował. Jak byliśmy jakąś większą grupę, jak byliśmy we dwójkę, to też nigdy butelek nie kupował, bo my dużo nie pijemy. Ale jak nie wiem, ostatnio wyszliśmy ekipą, to Sergiusz kupił, to Sergiusz kupił wódkę, kupił jakiegoś Bombaja i, i ten. I tak to wyglądało, nie? Umowa R K jest łatwa do zdodżowania. Garena E to też rak czasami.
O kurwa!
Pan Szczypior przesyła cztery złote i osiemdziesiąt pięć groszy. To dawaj do mnie na chatę.
<laughs>
Uwaga za darmożkę.
Kurde, za dużo razy spotykałem się z gejowskimi propozycjami w swoim życiu, więc jakoś bym się bał u widza nocować, tak szczerze. Zwłaszcza czasami jakiegoś homożarta pierdolny i ludzie są w szoku i nie wiedzą w końcu, jakiej orientacji jestem. To jest zbyt, zbyt ryzykowne.
Iwerna R K albo Kog'Mawa pasywka. Iwerna R K. Biegnie za tobą taki pedofil. W Samiry, W Anivi, W Samiry. Mega broken spell. Mega broken. Leony E albo Ezreala E. Jak Ezreal się nafiduje, go catchnąć nie możesz, bo skacze jak małpa, to, to wkurwia. Xeratha Q albo R K Soraki. No jednak R K Soraki czasami kogoś uratuje i cię kurwica bierze. A nawet jak nie uratuje, to jak jest nafidowana i kogoś wyleczy no, u ciebie na linii. Kassadina R K też jest turbo broken, jeden z najsilniejszych R K w całej grze komputerowej. Tak, Kassadina R K to jest zdecydowanie jeden z najsilniejszych spelli, jakie kiedykolwiek powstały. Zwłaszcza jeżeli Kassadin już dotrwa do trzeciego levela ultimate'u, nic się zrobić nie da. Teemo Q czy Teemo R, wiadomo, że R K jest bardziej irytująca.
O kurwa!
Ejona, Rengara pasywka.
Orzemon przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Ejona.
To się zawsze robiło tak, że przed klubem brało się małpeczki, a w klubie tam max osiemdziesiąt tysięcy sto dwadzieścia shotów na cztery iks d d.
Dziękuję bardzo, panie kolego. No my akurat piliśmy domóweczki, robiliśmy najpierw. Takie gejowe domóweczki, bo siedzieliśmy kurwa w pięciu powiedzmy, chlaliśmy i wychodziliśmy. Seta E albo Nasusa Q. No Seta E. Nie wiem, co to jest R L.
O kurwa!
Znaczy wiem, co jest R L, ale nie wiem, co to jest R L, nie mam pojęcia.
Pan Szczypior przesyła cztery złote i osiemdziesiąt pięć groszy.
Fiora W.
Ty Gamoniu, oglądam ciebie zawsze z żoną iks de.
Kurwa stary, to jeszcze nic nie znaczy. To jedzenie zmniejsza prawdopodobieństwo, ale jeszcze nic nie znaczy. Ja już dużo historii słyszałem. Yasuo W z Zilanku, Yasuo W. Kur... powiem wam szczerze, dobra, może to zabrzmi to trochę, jakbym się sam propsował i w ogóle, ale jak ja się obciąłem, jestem mega przystojny. Naprawdę, bardzo się sobie podobam. Dziewczyny, napiszcie na czacie, kurwa, serio, bez pierdolenia, że was banować nie musiał. Podobam wam się czy nie? No kurwa. I oczywiście sami mężczyźni piszą. Amelia, jedyna kobieta na czacie, napisała, że jestem super. O, i Chopsonowi też się podobam, a Chopson to stary widz. Chopsona pamiętam. Wyglądasz jak obrzezany osioł. Mhm. Wyglądasz jak osoba z banem. Ty chuju. Nawet Agusia napisała, że ładnie wyglądam. Widzicie? Widzkom się podobam. Wy widzowie chuja wiecie, tak szczerze. Wszystkie dziewczyny powiedziały, że jestem super.
No i zajebiście. Zdziadziałeś trochę. To, że ci babci ruchałem, nie znaczy, że zdziadziałem. Się polskiego naucz. Swoją drogą fajne macycki. Takie fajnie zwisają, kurwa, popachy. Nieważne. Lulu W czy... Nie no, Lulu W jest O P. Mi pierdolił, kurwa, że zdziadziałem. Dzieciak jebany. Q Morgany. O kurwa, Q Morgany to jest jedno z topowych dziwnych rzeczy. Dobra, szybkie wybieranki na Lola idziemy. Chimera Q jest zjebane. Urgota E czy Morganę? Urgota E. Ten przerzut jest bardzo mocny. Kurwa, Yuumi czy Morgana? Yuumi czy Morgana? No, Cage i Morgana czasami lecą w bardzo niezbalansowany sposób, nie fair, ale granie na Yuumi jest mega rakowe. No Yuumi się nienawidzi po prostu. I Werna R K. Ej, dziewczyny, które napisały, że ładny jestem, możecie na Instagramie do mnie pisać. Jestem, jestem singlem jeszcze. Mówię jeszcze, bo uważajcie, kurwa, jestem umówiony z dwiema dziewczynami na randki. I możliwe, że coś z tego więcej będzie. Więc się kurwa spieszcie lepiej. Imbecylki. W sensie dziewczyny. Yasuo W, Broken. Co kurwa wątpisz? Serio? Mam dwie randki umówione. Eee, Pateł jest raka chyba. Eee. Fajnie Gwen. Ostatnio oglądałem serial ten z Gwen właśnie.
Satwstw przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Luluwu.
Rafal, jakie z gówno w prawym doim rogu ci się włączyło?
Kurwa, no faktycznie. Nie zauważyłem. Dzięki. Już wyłączam.
W Samiry. Bo R Iverna jest silna, ale to jest R K. Kassadin ma zero cooldowna, na R K jest najbardziej O P. W Samiry albo Yuumi. Kurwa, Yuumi bardziej wkurwia. Chociaż nie no, sam, ciężko powiedzieć w sumie. Może zjebałem, ale Kassadina R K moim zdaniem najbardziej wkurwiający spell w LoLu i najsilniejszy, sp-, jeden z najsilniejszych spelli w LoLu. Jeżeli uda się Kassadinowi wysoki sp-, level bić. To, że ludzi bardziej wkurwia na przykład Morgana, to jestem w stanie zrozumieć, bo Morgany Q jest niezbalansowany, jeżeli chodzi o hitboxy, ale Lulu W wysoko, Yuumi też wysoko. Dziwi mnie, że tak nisko jest Kassadin, to musiały kurwa osoby z low elo tutaj głosy dawać. Kassadin jest mega brokenem. Z tą R-ką swoją. Mega niezbalansowane gówno.